Drużyna Świętego Mikołaja opanowała w sobotę centrum Szczecinka. Ubrani w stosowne stroje młodzi wolontariusze zbierali środki na przyszłoroczne wakacje.
Kwestujemy na rzecz podopiecznych Funduszu Tratwa Szczecinek. To są podopieczni Klubu Młodzieżowego i Świetlicy Środowiskowej Tratwa. Zbieramy na to, żeby dzieciaki miały fajne wakacje. W tym roku z poprzednich zbiórek udało nam się wyjechać do Parku Wodnego Suntago. Jest to największy, jeden z największych parków wodnych w Europie, więc wyjazd był super, dzieciaki były bardzo zadowolone, więc myślę, że jest warto prowadzić takie zbiórki na takie właśnie cele.
Każdy, kto wrzucił cokolwiek do puszki, mógł liczyć w zamian na świąteczny prezent przygotowany wcześniej przez podopiecznych Świetlicy Środowiskowej Tratwy oraz Klubu Młodzieżowego.
Skręcaliśmy sianko, trwało to kilka dni, dzieciaki dzielnie e, zaczynały od tego, że mieliśmy produkcję jakby liniową, czyli karteczek, e, sznureczków, e, po, po czym powstawało zwijane sianko. E, no i pierniki, które zdobiliśmy, pakowaliśmy, więc naprawdę to jest duża drużyna Świętego Mikołaja.
Przygotowanie podarków dla mieszkańców w tym roku było dodatkowo utrudnione ze względu na pandemię. W związku z obostrzeniami Tratwa nie prosiła innych organizacji o pomoc przy ich tworzeniu, ale przy okazji po raz kolejny dziękowała za poprzednie lata współpracy. Młodzi kwestarze mogli za to liczyć na wsparcie ogromnych bajkowych bohaterów. Pamiątkowe zdjęcia z marszalem z Psiego Patrolu wykonywano prawie nieustannie.